Siema, siema widzu, jak wiecie, ja lubię wracać do różnych cymbałów, którzy kiedyś wystąpili na tym kanale. Na przykład chciałem wrócić do Trumana i wchodzę na jego kanał, a tutaj pustki, dosłownie poproszę znicze w komentarzach dla Trumana, no no nie wiem gdzie on jest, ja się o niego martwię w sumie. <laughs> A nie, dobra, na Discordzie dostałem info, że on po prostu występuje teraz u Kruszwila. <laughs> A mówił, że tego nie będzie robił, bo on nie chce fejmu i tak dalej. No cóż, troszeczkę się czasy zmieniły. Ale przyszedł ktoś, dosłownie kopia kopii, bo jakby Truman był kopią Boxdela, a jest kopia Trumana, czyli Freakly, jakoś tak się nazywa. To będzie nasz nowy Truman od dzisiaj. I ten Truman nagrał film Monia i Patec są razem, dowody. <laughs> Jak ja widzę dowody w tytule, to ja już wiem, że to będzie strumanowane totalnie, dlatego nie mogę się doczekać, jak to obejrzymy dzisiaj. Przed tym, jak to obejrzymy, cymbale głupi, zostaw lajka, bo jak nie, to jesteś cymbałem głupim. No proste, jak, jak dasz lajka, to jesteś częścią y, armii zebr. O, o, i wtedy jesteś fajny, a tak to jesteś cymbałem głupim. W lewą rękę weźcie sobie G B S-ika, ja teraz piję wafelkowy smak, to jest nowy smak i szczerze mówiąc mój ulubiony teraz. Kod zebo dwadzieścia procent zniżki, ale to już wiecie. W prawą rękę weźcie sobie chusteczki, bo y, to, co właśnie zobaczycie, to, to sobie będziecie płakać, jaki to Patecki jest okropny i że Monia i Patec to was okłamują, ale on ma dowody i nam pokaże, że to jest prawda, że oni są razem i tak dalej. No dobra, to, to oglądamy, co? Jesteście gotowi? Lajka już zostawiliście, tak? Bo ja nie wiem, <laughs> czy ja jestem gotowy. Dobra, yy, play.
Siemano, z tej strony Frekli i w dzisiejszym odcinku przedstawię wam dowody, które mogą świadczyć o tym, że Monia, czyli asystentka Wersow, jest w związku z Pateckim.
No dosłownie Truman, no też ma taki nudny głos, w sumie to nawet jeszcze nudniejszy od Trumana, nie sądziłem, że tak można, ale można, tak? W tle nie leci jakaś smutna muzyczka czy coś, tylko taka imp- imprezowa jakaś, no, no okej, niech będzie, troszeczkę inne niż Truman, ale oczywiście animacje oraz to, że leci w tle filmik, to jest dosłownie to samo co Truman. Ale oglądamy, bo mnie to bardzo ciekawi, bardzo mnie ciekawi związek youtubera Pateckiego z sługą Wersow, czyli Moniką. I teraz powiedzieć, Zebo, ale to nie jest sługa Wersow, tylko przyjaciółka, tam jej asystentka. Nie wiem, według mnie, jeżeli ktoś trzyma dla kogoś telefon, żeby ta druga osoba mogła sobie oglądać jej własny film, to jest, to jest sługą. I tak chyba było na jakimś odcinku, znaczy na pewno było, bo ja pamiętam, ale nie chce mi się szukać, więc oglądamy dalej.
Pamiętaj, jeżeli ten temat Cię interesuje, to zostaw suba z dzwoneczkiem oraz łapeczkę w górę.
Okej, może temat mnie interesuje, ale wątpię, że drugi raz będzie ten sam temat, więc dlaczego mi każesz subskrybować, jeżeli ten temat mnie interesuje, skoro już o tym temacie więcej raczej nie będzie na twoim kanale, ale ty jako osoba, jako youtuber mnie bardzo nie interesujesz, bo dosłownie gadasz, jakbyś chciała, nie mógł. Yy, nagrywam ten film, bo chcę być po prostu Trumanem, bo Truman nic nie nagrywa, to muszę być Trumanem, no.
A jeżeli napiszecie w komentarzu hashtag para, to przypnę wam serduszko.
Dużo youtuberów tak robi, nawet ja to próbowałem robić, że wiecie, jak y, spamiecie jakiś jeden komentarz i to będzie dużo komentarzy, to będzie więcej wyświetleń. I w sumie w moim przypadku to jakoś specjalnie nie działa i chyba z tego co widzę, to w innych przypadkach też to nie działa, więc w sumie to jest bez sensu, więc jakby coś, jeżeli to oglądasz, tak już nie rób, bo to serio nie działa jakby, to tylko rujnuje dosłownie sekcję komentarzy, że nie możesz normalnych, znaczy normalnych. I tak komentarze na YouTubie są spierniczone i większość komentarzy to jest, o, jeżeli tak uważasz, nie, na, napisz Daj mi lajka, to ja napiszę tyle, ile lajków, na przykład Zebo jest fajny, coś tego typu. Dosłownie całe komentarze są zawalone takim gównem. Ja już na przykład wolę, żeby całe komentarze były zawalone kod Zebo, dwadzieścia procent zniżki na G B S-ie, to już by było ciekawsze niż jakieś kurde hashtag para.
Pamiętajcie też, że jest to tylko i wyłącznie teoria, możecie się z nią zgodzić lub nie,
Oho, widzicie jak Trumani niby w tytule dowody, ale oczywiście we filmie mówi, no to jest tylko teoria, to jest tylko teoria, ale jednak pokażę wam dowody, no to zobaczmy te dowody.
a już więcej nie przedłużam i zapraszam was na materiał. Pewnie każdy z was zdążył zauważyć zachowania Pateckiego wobec Moni na filmach u ekipy.
No tak, od początku w sumie niby podrywa tą Monikę, bo jest jedyną chyba singielką tam, no i on też jest singlem i jakby pary jednak na YouTubie się bardzo sprzedają, więc może dlatego, może nie, kto wie. Ale naprawdę, jedyne co Team X jakby utrzymało jakby przy życiu przy ostatnich tych czasach, ich miesiącach, to było to, że niby Marcin Dubiel jest z Lexi, a Kacper Błoński niby jest tą, jakiej tam, no wiecie o kogo mi chodzi. To może po prostu za inspirację od Team X wzięli, że wiecie, o, obydwoje są singlami, to obydwoje muszą być razem, żeby widzowie jakby nasycali ten związek i tak dalej, mieli co o czym pisać oraz robić różne teorie spiskowe właśnie jak te teraz.
Nie jeden raz nasuwa się pytanie, czy Monia z Patecem mogą być razem. Moim zdaniem jest to po prostu możliwe.
Tak, jest to możliwe, że Monika jest razem z Pateckim, ale na Instagramie dalej ma dwa zdjęcia, jak całuje się z jej byłym chłopakiem. Tak, totalnie na sto procent tak jest, dokładnie tak, tak. <laughs> Mnie tylko ciekawią te dowody jego, to będzie piękne.
Coś, co poza zachowaniem ich na filmach każdy mógł zauważyć, jest fakt, że zarówno Monia, jak i jej były chłopak Kuba wyłączyli opcję komentowania zdjęć, na których widnieli razem.
No tak, bo banda dzieci takich jak ty na przykład, znaczy ty, ty w sumie nie jesteś dzieckiem, ale mentalnie jesteś dzieckiem, która się interesuje związkami i próbuje zeswatać dwie osoby, a jedna z nich nie jest singielką. W ogóle ja powiedziałem na początku, że ona jest singielką, ona nie jest singielką, przepraszam bardzo. Po prostu ona nie ma żadnego publicznego związku jakby na tym YouTubie, dlatego ona wyglądała na singielkę, dlatego próbowali ich zeswatać, no ale okazało się, że ona ma chłopaka i pewnie ludzie wbijali pod komentarze właśnie ze zdjęciem z jej prawdziwym chłopakiem i pisali niemiłe rzeczy, więc ona to wyłączyła, żeby ani ona, ani chłopak tego nie widzieli, że im przykro nie było, no to jest raczej proste. Bo to by było lekko dziwne, jakby twoja jakby dziewczyna była asystentką Wersow, czasem występowała na filmie i ludzie pod e, w waszym wspólnym zdjęciem pisała, że była z jakimś innym typkiem, no raczej by ci przykro było, tak?
Para po prostu rozstała się, usunęli swoje nazwy z biogramu na Instagramie,
<laughs> Mówiłem, no drugi Truman, jeden do jednego, no. Usunęli siebie z biografii, może dlatego, że na przykład ona nie chce, żeby jemu spamili, kurde, że wiesz, że, że z Pateckim, żeby była i tak dalej, to automatycznie już nie są razem. <laughs> Ojej. <laughs> Para po prostu rozstała się. Usunęli siebie z biografii. <laughs>
Plus Monia powiadomiła swoich fanów o tym na Twitterze, po tym jak jeden z jej fanów zapytał ją, jak jej chłopak reaguje na Pateckiego.
Aż sprawdziłem jej Twittera, bo w sumie to, co on wysłał, to może nie do końca być prawdziwe, ale weszłem i kurde, naprawdę oni się rozstali, tak serio, serio, w sensie ona oficjalnie o tym powiedziała, a nie tylko odpowiedź do jakiejś tam, tam tweeta, tylko zobaczyłem na jej profil i serio się rozstali. No tutaj ewidentnie <laughs> widać, że zerwali, więc okej, te dowody, które on pokazywał, na przykład usunięcie z biografii i to, że tam zdjęcia dane prywatne, to nie do końca oznacza, że zerwali, ale to raczej już oznacza, że zerwali, więc ja jestem lepszym Trumanem niż on.
Dziwnym faktem jest to, że para rozstała się po czterech latach, właśnie teraz, kiedy ekipa przeniosła się do Stanów, a były Moni został w Polsce.
No nie dziwne, w sensie my nie wiemy, co pomiędzy nimi się stało, mogę tylko zgadywać, ale zgaduję, że hmm, akurat jak ma pokój z Pateckim, hmm, akurat jak tak daleko jest od chłopaka i chłopak był zazdrosny, hmm, czyżby powodem zerwania była zazdrość? To jest bardzo możliwe jednak, no. Powsta- postawcie się w tego typa, kurde, yy, butach, no. Jego dziewczyna pojechała do L A, w ogłoszeniu o pracy dla Wersow nic nie było o tym, że będzie musiała pokój mieć z Pateckim. <laughs> I miliony widzów będzie ją shipowała dosłownie od początku, jak ona się pokazała z Pateckim, to będzie ją shipowała, jakby dosłownie ich zmuszała w pewnym sensie do związku.
Możliwe, że para albo się pokłóciła, albo któraś ze stron po prostu zerwała, mając po prostu dość. Chłopak Moni mógł być zazdrosny nie tylko o sam fakt, że Patecowi wyraźnie wpadła ona w oko, ale jak i również o pokój współdzielony z nim i spanie razem.
Zamiast takich domysłów i tak dalej, wystarczyło to sobie po, po prostu pokazać, co ona napisała na Twitterze, przeczytać to i tyle.
Według mnie ich związek po prostu nie wytrzymał rozłąki, plus właśnie ta zazdrość. Na odcinkach ekipy widać, że młodzi bardzo dobrze się dogadują. Można by było nawet stwierdzić, że
<laughs> Ej, ale to jest słodkie, jak, no ewidentnie on jest młodszy od nich i on do nich mówi, młodzi się dobrze dogadują. <laughs> Gdy do starszego człowieka mówi, że jest młodszy, no to, to jest, to jest słodkie.
tworzą naprawdę zgraną i dobraną do siebie parę. Ja bym chętnie zobaczył nową parę w ekipie.
<laughs> Ja bym z chęcią zobaczył nową parę w ekipie, ale to nie jest jakiś reality show i dużo ludzi to, to tak traktuje. To jest dosłownie po prostu se znajomi mieszkają razem i tyle, a wy dosłownie jakby tworzycie te związki w pewnym sensie, no bo jakby wątpię, że ta Monika i Patecki by byli razem lub jakby w ogóle by byli blisko, jeżeli widzowie by na to nie napierali i oni pewnie sobie zaczęli o tym myśleć i no cóż, no, no, no wyszło tak jak wyszło. Ale wyobraźcie sobie, że okej, jest przyszłość i Monika z Pateckim są razem, już mają dzieci, są po ślubie, no i mamo, tato, jak, jak wy jesteście razem? Dlaczego wy jesteście razem? No bo <laughs> banda dwunastolatków w komentarzach napierała na nasz związek. <laughs>
Kolejnym faktem jest również to, że Patec dostaje donate na streamie odnośnie ich związku z Monią, odpowiada, że to fake lub po prostu ignoruje pytanie, co może wnioskować, że może faktycznie być coś na rzeczy.
Co? Jeżeli ktoś odpowiada, że coś, coś jest fejkiem, to dlaczego to miałoby oznaczać, że coś jest na rzeczy? No, no raczej nie, w pewnym sensie. No powiedziałby, a jakby bo pod, podpuszczałby to jakoś typu, no kurde, no nie wiadomo czy coś, ale to sobie mówi, że nie, że to jest fejk i tyle. No co, co za problem, nie rozumiem.
Wejdziemy sobie w szesnastkę miksera. Igor, e, słuchajcie, e, dzięki za donate, dzięki Igor za donate. E, Monia to jest naprawdę moja koleżanka, to jest moja bardzo dobra przyjaciółka. I, i co mam więcej powiedzieć? Mówiłem to tysiąc razy i co? O, przychodzi Michael.
Na wielu shotach po live Pateca widać, że się stresuje, co odpowiedzieć na zadane mu pytanie odnośnie jego i Moni oraz nie odpowiada dość płynnie, jakby musiał się po prostu zastanowić, co odpowiedzieć.
Jak na wielu szotach? Pokazałeś jednego szota i ty mówisz wielu szotach. No to, to, to strumaniłeś totalnie.
Po czym po prostu podsumowuje, mówiąc, że Monia to tylko dobra koleżanka.
No tak, no i widocznie tak jest, a jeżeli tak nie jest, to co was to w ogóle interesuje, jakieś związki innych ludzi? Ja pierdzielę, weźcie sobie, znajdźcie jakieś was, własne życie, czy coś, nie wiem, wyjdźcie na zewnątrz. To po pierwsze, a po drugie zgaduję, że kurde, nawet jakby byli razem, to by nie powiedzieli prędko, no bo to by słabo wyglądało, że o, akurat zerwała z chłopakiem i akurat jest Pateckim, jakby coś było na rzeczy, wiecie, wiecie o co.
Inni członkowie ekipy mogą specjalnie dopowiadać rzeczy świadczące o tym, że są w związku, tylko i wyłącznie po to, żeby fani sami robili sobie jakieś teorie spiskowe, żeby był oczywiście większy ruch.
No ja wątpię, że Freeze i tak dalej specjalnie to robią, bo wiedzą, że będzie rozgłos dzięki temu. Wątpię, ja nigdy nie słyszałem, żeby ktoś o tym w ogóle gadał, że o, Monia i Patecki, weź tam obejrzyj, yy, kurde, ekipę, bo, bo Monia i Patecki. No nie, no, wątpię, jakby myślę, że mają ważniejsze rzeczy do roboty niż jakby robienie rozgłosu takiego dziwnego. Poza tym większość takich rzeczy po prostu wychodzi naturalnie, że widzowie sobie jakoś, no, parę widzą w nich, no i to cały czas o tym gadają, no i tyle.
Na odcinku Wersow para versus para versus para versus para, który właśnie prowadził Patec, brał Monię za swoją asystentkę, żeby pokazać zadanie dla Miksera i Marty, po czym reszta domowników zaczęła się śmiać, co mogłoby wskazywać, że są oni parą, ale to musicie sami już zwrócić uwagę na takie akcje w odcinkach.
Chodź, musisz się jeszcze raz złapać, tak? No i teraz musisz się, no.
Bo masz dziurę z tej, wiesz?
Proszę Państwa. Okej, okej, schodzimy, schodzimy, schodzimy. Proszę Państwa.
Jaka czerwona!
Oj, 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 oj.
Po prostu nie było kogoś innego, żeby mu pomógł i tyle w sumie, w sensie nie, w sumie jakbym dał mini Majka, to było śmiesznie jako asystentkę. <laughs> Więc okej, to może coś oznaczać, ale czy nas to powinno interesować? Nie. Czy możliwe, że przez widzów właśnie e, rozstali się jakby Monika z jej prawdziwym chłopakiem, który czteroletni chłopak, bardzo to jest możliwe. No cóż, no, Życie, <laughs> życie po prostu, życie, tyle wam powiem, widzowie. Nie, nie powinniście się interesować takimi rzeczami, ale no cóż, jak nie macie co robić, to się interesujcie, wyrąbane w to. Ja już jakby ty, tyle z mojej strony. Wbijajcie na G B S a, zebo, kod dwadzieścia procent zniżki. Spróbujcie sobie wafelkowy, jeżeli nie piliście nigdy G B S a, to wafelkowy to jest najlepszy smak, mój ulubiony teraz. Oczywiście nie musicie razy pięć kofeiny brać, weźcie sobie zwykłe Angelo. Jeżeli jakby no, nie tolerujecie kofeiny i tak dalej, zostawcie lajka, jakbyście mogli, no i tyle, widzowie. Widzimy się jutro, na razie.